Witam Was bardzo serdecznie w czytaniu na lipiec. Oto Wasz układ kart Mindfulness. Nowe kierunki, może wyjazdowe, mamy czas urlopów. Eagle, orzeł, obcy, ciekawość, kontrola karty relacji, message in a bottle, wiadomość w butelce, urząd, marzenia. Myśl o rzeczach wielkich, istnieją niewidzialne siły gotowe wesprzeć Twoje marzenia. Mamy również kartę wytrwałość. Może tak zrobię. Nieśmiertelne. Jeszcze. Runa e Eichwas. Konstruktywność, harmonia, siła woli, wiara w siebie, satysfakcja, krótka podróż. Chaos. Narób zamieszania w lipcu. Oj, ubrudziłam się od Palo Santo. Twoja kolej na wzbudzenie sensacji i sukces oraz wstrząśnięcie starymi posadami. Nie bądź mięczakiem. <laughs> Śmieję się, bo rak to jest kategoria mięczaków. Nie mówię dosłownie w sensie tym biologicznym, czy coś pomyliłam, bo z biologii miałam tylko czwórkę. Być może ci się to nie uda, może będziesz wyglądać śmiesznie, może jednak sprawisz, że ludzie zmienią swój sposób myślenia. Każdy wielki pionier i twórca zmian narobił niezłego zamieszania, więc jesteś zachęcany, zachęcana do narobienia zamieszania, do zmian w lipcu. Wewnętrzna moc. Daj mi odwagę i moc do zrobienia tego, co należy zrobić. Chaos i narób zamieszania. To jak z tą uważnością będzie w lipcu? W zasadzie już lipiec mamy, początek lipca. Jak z tą uważnością w lipcu? Może być zachęta, bądź uważny, uważna w lipcu. Czy będziesz? Czy jesteś?
No możesz mieć problemy, bo w lipcu może cię ponosić. Może być taka skłonność właśnie do działań impulsywnych, do działań nieprzemyślanych. To może być również jakieś odważne kroki, to mogą być chęć przygód nowych, przygód miłosnych, ale bardziej w kontekście mindfulness będzie ci trudno utrzymać taki spokój umysłu w lipcu, bo będzie cię, będzie cię ponosić do działań, będzie cię ponosić do podróży, do właśnie podejmowania jakiegoś ryzyka. Możecie też ponosić emocjonalnie mocno w lipcu, czyli lipiec to raczej nie będzie dla ciebie takim nudnym, spokojnym miesiącem, tylko raczej będziesz wyrywny, wyrywna, żeby gdzieś pojechać, żeby jakąś nową przygodę przeżyć, ok? Nowe kierunki, w jakim aspekcie? Okej, no zostanie przerwane w lipcu na pewno jakieś twoje niezadowolenie i zawieszenie spraw. Ono jest związane z twoją strefą komfortu, czyli można powiedzieć, że w lipcu wyjdziesz ze swojej strefy komfortu i to spowoduje, że twoje niezadowolenie dotychczasowe czy zawieszenie spraw, przepraszam,
Buduj kompetencje menedżerskie.
to powoduje, że to zawieszenie spraw w twoim życiu i niezadowolenie w lipcu się skończy. W jakimś sensie będziesz bardziej odważny, eagle, orzeł, rozwiniesz skrzydła, na pewne rzeczy też spojrzeć z dystansu, z lotu ptaka. Tak, staniesz się bardziej ufny w lipcu i będziesz bardziej otwarty, otwarta na przygody, bardziej ciekawy obcych kultur, innych ludzi, obcy, ciekawość. Może się też pojawić jakaś osoba z innego kraju, z innej kultury. Jest to karta mobilizacji, czyli będziesz w lipcu mocno zmobilizowany, zmobilizowana do poznawania świata, do poznawania obcych kultur, do poznawania innych ludzi. Także jakby wyjdziesz z jakiejś takiej strefy ograniczeń w lipcu, z jakiejś swojej strefy komfortu. Natomiast w relacjach zwróć uwagę, przepraszam, na swoją skłonność do kontrolowania, manipulacji, bo mamy osoby na sznurkach. Czy nie za bardzo w tych relacjach starasz się kontrolować sytuację, bo jest pokazana twoja zaborczość i skłonność do podporządkowywania sobie innych. Taką masz skłonność i to raczej będzie przeszkodą niż, pomocą w relacjach, czy ogólnie raczej jest przeszkodą niż pomocą w relacjach, dlatego że inni niechętnie, yy, niechętnie, ludzie niechętnie, jakby to powiedzieć, nie lubią być manipulowani, sterowani i jak to wyczują, to po prostu mogą się po prostu szybko ulotnić czy wymiksować, tak? Więc na to zwróć uwagę, bo będziesz mieć tendencję do, do właśnie do pociągania za te sznurki w lipcu. Wiadomość w butelce. Możesz otrzymać jakąś wiadomość od osoby dawno niewidzianej, z innego kraju, z innego miasta, z daleka. Lub będziesz czekać na taką wiadomość w lipcu od kogoś z daleka. Również ta karta może wskazywać na twoje oczekiwania komunikacji z kimś w lipcu, ale możliwe, że osoba, z którą już zakończyła się twoja relacja kiedyś, jakiś cykl się zakończył, albo może być to osoba, ktoś z innego kraju, z innego miasta, z innego państwa, ktoś z daleka. Natomiast oczywiście niekoniecznie może być tak, że będziesz mieć yy, dużą potrzebę, yy, bo też możesz się komunikować z kimś w lipcu, z innego kraju, z innej kultury, ale możesz też oczekiwać yy, jakiejś komunikacji z kimś z daleka, na przykład w lipcu. Urząd. To może oznaczać, że w lipcu, jeżeli jesteś w małżeństwie, będziesz musiała, musiał pozałatwiać jakieś sprawy urzędowe związane z twoim małżeństwem, natomiast wielu z was nie jest w związkach małżeńskich, ale liczy na to, że będzie, czyli jakby w lipcu będziecie mieć, czy tam ten partner będzie, czy nie będzie, czy jest, czy go nie ma, to będziecie silnie nastawieni na to, żeby jakąś trwałą więź z kimś, yy, na tą trwałość, tak, żeby jakąś trwałą więź z kimś zadzierzgnąć. Chodzi o ślub. Natomiast dla tych, którzy są w małżeństwach, no to mogą być jakieś sprawy urzędowe w lipcu z tym związane. Inni po prostu tego oczekują, o tym marzą. Następna karta to były marzenia i tu było co? Myśl o rzeczach wielkich. Uwierz w lipcu, że istnieją niewidzialne siły, które są gotowe wesprzeć twe marzenia. Czyli w lipcu nie bój się swoich marzeń. Mamy wiara w siebie. Uwierz, że te marzenia możesz osiągnąć w lipcu. Też podejmuj działania, żeby tym marzeniom pomóc. Czyli nie tylko masz, ale też działaj.
Właśnie, jeżeli twoim marzeniem jest ślub, to uwierz, że niewidzialne siły mogą wesprzeć te marzenia. Pewnie każdy o czymś innym marzy. Nie wszyscy marzą tu o ślubie, ale wielu z was tak. Trochę was może ograniczać umysł, trójka mieczy. I w tym umyśle możecie mieć w lipcu trochę zamętu co do tego, czego tak naprawdę chcecie od życia i jakie są te wasze rzeczywiste marzenia. Natomiast tutaj może być też tak, że w lipcu będziecie obsesyjnie myśleć o kimś czy o czymś, albo za kimś tęsknić na przykład. Właśnie może za komunikacją z kimś tutaj, to jest z daleka, albo z kim sprawy się zakończyły i już się nie komunikujecie. Może być tak, że będziecie mieć też zamęt w głowie, czy komunikować się z tą osobą, czy nie, wytrwałość. Czyli w lipcu ważna wytrwałość, jeśli się czegoś tam podejmiecie, to żebyście szybko się nie poddawali, na przykład w kwestii swoich marzeń. Ważna jest wytrwałość i również działanie. Tak, wytrwałość w kwestii uczuć. Jeżeli chcecie zaręczyn w giermku kielichów, czy jakiegoś spotkania towarzyskiego, czy właśnie jakiejś komunikacji, to ważne, żeby nie rezygnować w tej siódemce mieczy, tylko ważna jest wytrwałość, tak? W lipcu stawiajcie na wytrwałość. Pamiętaj oczywiście zawsze, że nie jesteś tylko ciałem, ani umysłem, że jesteś też duchem, prawda? Nieśmiertelny. Niech ta myśl ci towarzyszy właśnie. To może być też związane z tymi niewidzialnymi siłami. One zawsze mogą cię wesprzeć. Pamiętaj, że twoje wyższe ja ma właśnie zdolność tworzenia, kreacji, właśnie marzeń. Tak, dlatego, że cesarz to ograniczona struktura najczęściej umysłu, tak? Tu jest też ta siódemka mieczy. Może być tak, że właśnie w lipcu bardziej zwrócisz uwagę na tą jakby część duchową życia, czy, w, czy siebie samego, tak? Czy rzeczywiście w lipiec to będzie czas konstruktywnego działania, harmonii, dużej siły woli, wiary w siebie i satysfakcji osobistej? Czy na to trzeba zwrócić uwagę w lipcu?
Tak. W lipcu podwyższenie wibracji, yy, w lipcu więcej satysfakcji, tak, rzeczywiście, więcej wiary w siebie, wyższa siła woli i więcej konstruktywnego działania niż wcześniej. Narób zamieszania, zachęta do zmian, do zrobienia coś po swojemu, do zrobienia czegoś inaczej, znowu odwaga do zrobienia tego, co należy zrobić. Tak, zachęta do nowych pomysłów. As buław zachęca cię do nowych pomysłów na życie, na siebie, do zaskoczenia samego siebie, do zaskoczenia innych, do zrobienia czegoś inaczej niż robiłeś, robiłaś do tej pory, do działań odważnych. Daj mi odwagę. Co należy zrobić w lipcu? Tak, bo tu jest pokazana niepewność, niezdecydowanie i zagubienie, więc z tej energii jeszcze potrzebujesz się wy- wyrwać, bo jakieś lęki cię mogą blokować. Niektórzy z was mogą nie wiedzieć właśnie, co należy zrobić albo jaki mają cel, więc to może być też taka energia, że nie wiem, czy skupić się na pracy, czy na miłości, albo kogo wybrać. Dla tych, którzy mają parę opcji miłosnych na przykład do wyboru. Ale to może być czas takiej też właśnie, taka energia dezorientacji, jakiegoś zagubienia, z którego może należy wyjść. Chaos. Okej, te lęki wynieśliście z domu rodzinnego, ten brak poczucia bezpieczeństwa i to was jeszcze może blokować przed podjęciem decyzji. Tutaj mamy tą energię niezdecydowania, zagubienia. Jest to coś z waszego domu rodzinnego, natomiast dla, y, może być tak, że w lipcu dla niektórych jakieś, będzie jakaś decyzja dotycząca spraw domowych lub kupna domu, lub coś tam trzeba będzie zadecydować w sprawach rodzinnych albo w sprawach domowych, tak ogólnie, tak? Bo to mogą być różne rzeczy i być może będziecie się wahać w lipcu, jaką decyzję podjąć. To mogą być decyzje typu, czy sprzedać dom, czy kupić dom, czy się wprowadzić, czy się wyprowadzić. Natomiast tak bardziej szerzej to może właśnie chodzić o karmę z domu rodzinnego, na którą trzeba zwrócić uwagę, bo być może ona was właśnie blokuje przed takim odważnym y, działaniem i być może często powoduje jakiś tutaj paraliż decyzyjny, tak? Więc to może być również ten aspekt.
Tyle ode mnie na lipiec, moi drodzy. Trzymam kciuki, żeby lipiec rzeczywiście był tym czasem aktywności, satysfakcji, bo zdaje się, że tak będzie, Konstru- że będzie to konstruktywny miesiąc, harmonijny, gdzie z determinacją i siłą i wiarą w siebie, w, w woli będziecie, z silną wolą i wiarą w siebie będziecie realizować swoje najśmielsze marzenia, jak najbardziej jest ku temu sposobność. Mamy as buław, zależy jak wykorzystacie te sprzyjające okoliczności. To jest wasz czas w lipcu. Trzymam kciuki. Jeśli chcecie, dajcie znać w komentarzach. Jeżeli potrzebujecie indywidualnego wglądu, zapraszam Was do czytań indywidualnych na adres mailowy tymczasem. Trzymam kciuki, pozdrawiam. Udanych urlopów dla tych, którzy wyjeżdżają. Wytrwałości, cierpliwości życzę w realizacji swoich najśmielszych marzeń, bo do tego jest tutaj zachęta, żeby odważnie je realizować. Tego Wam życzę. Trzymam kciuki i do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Cześć!